Testujemy car audio. Tutaj mamy głośnik Audio System Helon. To jest taki turbo kozak z wentylowaną cewką. Ogromny magnes, lekki, lekka membrana. Tu jest butylowy zawias. Do tego jest tweeter zewnętrzny Audison na kondensatorze foliowym piętnaście mikrofaradów. A tu mamy zwykłe głośniki koaksjalne i porównamy sobie jeden do jeden, jak gra. Teraz mamy Helona z Audisonem. Teraz mamy Powerbassa. Całkowicie inaczej brzmią wysokie tony. Zwróćcie sobie uwagę na wysokie tony.
Tu niby są głębsze basy, natomiast charakterystyka jest taka podbita, nie jest płaska. Koniec końców jest mniej szczegółów. Tu jest basu trochę mniej, szczegółów więcej, ale korektorem można to podbić. Także ten głośnik docelowo i tak jest lepszy. No ale to, to jest ciekawe jako uzupełnienie tyłu. Przez to, że tutaj jest wbudowany wysokotonowy głośnik. Powiem Wam się, że śmieszna zabawa jest z tym, żeby uruchomić radio tak normalnie z zasilacza. Można ciekawe rzeczy się dowiedzieć. I ca-, cały tutaj pajączek z tym związany. Zasilacz mam regulowany z AliExpressa. Zasilacz od hulajnogi, ale od takiego Chińczyka. Także wszystko po taniości. A jeszcze jaką zaletą jest czegoś takiego, że można sobie odsiarczać akumulator kwasowy w samochodzie i cały komplet tych zasilaczy to jest w okolicach dwustu. Także dużo lepiej niż taki zwykłego rodzaju prostownik, bo mamy napięcie regulowane aż do sześćdziesięciu woltów.
Mamy tutaj głośniki Kruger Matz. Są to najtańsze, tak popularnie dostępne głośniki półosiowe na Allegro. No i powiem tak, te głośniki kosztują w zależności od portalu, od strony, na której są sprzedawane, od dziewięćdziesięciu do stu trzydziestu złotych. I myślałem, że czyli miałem większe założenia co do tych głośników może niż budżet przewidywał, ale te głośniki się całkiem bronią. One są po prostu całkiem spoko do stu pięćdziesięciu złotych, tylko że po prostu do stu pięćdziesięciu złotych. Do dwustu pięćdziesięciu złotych znajdziecie trzy cztery razy lepsze głośniki. Te głośniki nie są głupie pod tym względem, że na przykład sobie kupicie komplet za, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt złotych, do tego radio jakieś za dwie i pół stówy i macie kompletne car audio z czasówkami za powiedzmy pięć stów. I, i na tym bym poprzestał, jeżeli miałbym po prostu bardzo ograniczony budżet. Te głośniki posiadają jedwabne dwudziestomilimetrowe tweetery. Całkiem niegłupie kondensatory tu są, bo są, czyli mamy jeden kondensator cztery siedem mikro do tweetera. Membrana jest z jakiegoś tworzywa. E, zawieszenie jest takie całkiem niegłupie, bo jest powiedzmy coś na zasadzie jakby spider. Kosz jest aluminiowy odlewany, metalowy w każdym razie, więc jakaś tam sztywność jest. Magnes, no jest tutaj jakaś zaślepka plastikowa, więc pewnie bez szału. No i myślę, że stąd się jakby bierze cała różnica w dynamice pomiędzy takim głośnikiem za sto pięćdziesiąt złotych, a takim jak tutaj mamy za dwieście pięćdziesiąt złotych Powerbassem. Tu mamy PowerBassa dwa X L, to jest również współosiowy głośnik. On ma dużo większy kondensator, niestety tutaj nie mamy oznaczenia, ale ja przypuszczam, że tu będzie coś w okolicach dziesięciu mikrofaradów, bo nawet taka chyba to jest foliówka, dosyć spora. Magnes również jest dużo większy. Tweeter też jest dużo większy, bo jest dwadzieścia pięć milimetrów. No i tyle, do, do, dokładacie tą stówę, ale warto dołożyć tą stówę, bo tak jak ja wam pokazałem wcześniej na filmiku, tak jak wam pokazałem na filmiku, no to różnica między takim właśnie Powerbassem za dwie i pół stówy, a takim głośnikiem za stówę. No niby w cenie jest dwieście pięćdziesiąt procent, można powiedzieć, ale w brzmieniu jest czterysta procent. Podczas puszczania nagrania też testowego miałem czasem wrażenie, że po prostu jak puszczałem Powerbassa, to puszczam na raz dwa głośniki, a tak naprawdę to tylko PowerBass grał. Także tutaj macie odpowiedź.
Tylko ten.
Fred, Fred came to make your mother be ashamed. Fred came to make your mother be ashamed.
Testowałem te głośniki pod kątem tylnych drzwi w Dacia Duster. Na przody będę montował z mojego Signuma Helony, do tego tweetery Audison i do tych tweeterów będą montowane do tych tweeterów takie kondensatory piętnastomikrofaradowe. Ktoś powie, że bardzo duży ten kądzior i mogę upalić tweetery. No jest ryzyko, ale że tak powiem, no zyskuję pełne pasmo dźwięku w zamian za troszeczkę niższą odporność mocową, tylko że ja po prostu nie gram głośno, a bardziej jakościowo w samochodzie. Także zamiast zwrotnicy pójdzie taki kondensator, do tego tweetera Audisona, do tego pójdą Helony, do tego pójdą Helony, które Magnes mają już przepotężny, membrana jest kewlarowa i leciutka, zawias jest sztywny, to jest porządny głośnik. Na tył pójdą właśnie te powerbassy i do tego mam jeszcze procesor dźwięku. O procesorze dźwięku opowiem Wam w innym filmie. Mam procesor dźwięku firmy Audio System A D S P sześć i całość będziemy zasilać właśnie tym prockiem. Będzie podpięte. Tu mamy procesor. Na temat procesora opowiem Wam w innym filmie. Procesor ma wbudowany sześciokanałowy wzmacniacz, więc spokojnie zasilimy nim sobie przód i tył, a ewentualnie kiedyś jakiegoś małego suba po prostu dorzucę. Temat rozwojowy, także jeżeli chcesz być na bieżąco, jak będę budował system car audio w Dacia Duster dwa tysiące dwadzieścia, zostaw subskrypcję, zostaw lajka, będziemy się bawić car audio.